Witajcie, z tej strony Buzkaa. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak zagrałem sobie U H C. Były dwie rundy. W pierwszej rundzie zginęliśmy przez niespodziewany atak tak naprawdę, bo mieliśmy dużo złota, natomiast no tutaj była wbita od Rimka i Tobiasza, no i niestety polegliśmy. Dzięki temu, że obiliśmy i Rimka, i Tobiasza, później Bush ich po prostu dobił i dzięki temu też miał troszeczkę przewagę i udało mu się wygrać. Natomiast drugą rundę grałem z Mendim i tą drugą rundę udało się wygrać. Także mam nadzieję, że za wygraną zostawicie tutaj łapkę w górę.
O!
Senpai Bush.
Pamiętajcie o
No.
Czy my właśnie Bushowi wygraliśmy grę?
subskrypcji, bo zbliżamy się już do stu tysięcy subów i mam nadzieję, że w końcu
Nie wiem, mówisz?
To jest wygrana Busha.
uda mi się je dobić.
Chłopie!
Zapraszam do oglądania.
Wygraliśmy grę Bushowi.
Co, Mendy? Jak to się stało, że masz takiego pięknego skina?
Ukradli mi konto.
Ale odzyskałeś.
Tak, no, no to miałem na mailu chyba trzy razy odzyskaj konto i później zmienione hasło.
A jakie, miałeś jakieś łatwe hasło? Czy to tajne?
No nie, no miałem w miarę takie średnie.
Aha, czyli gdzieś wyciek faktycznie jakiś. Kacorwin i Blaszka jest. Kuba, Rimek Evron, Camper Cyfer. Znam taktykę Cyfra. Cyfer będzie się trzymał pod ziemią, tak jak grał ze mną przed chwilą. I będą wychodzić na samym końcu z kamperem.
Okej.
Więc jeżeli chcemy zrobić five head akcję, to możemy się wkopać na środek i ich szukać.
<laughs> Okay. zero zero?
Tak, ja tak, tak na pewno, na pewno, mówię ci.
Jazda?
Zrobi to samo, na pewno.
Ja zakradmy, dobre chłopaki.
<laughs>
Życie się nie regeneruje.
No, P D W.
<laughs> Bardzo.
Nic nie widzę. Co jest?
Ja też.
Okej. Serio, patrz gdzie my jesteśmy, o Boże.
Nie, najgorzej na świecie.
Ja.
W którą stronę?
Co? No, tu za mną, za mną, za mną. Widzisz mnie jeszcze? Dawaj, tu jest, się zmniejsza. Ale mamy super resp, nie?
Kilofę nam zrobię, co?
No, no, ja już kopię.
Tak?
Kam- kamień. Masz? Dobra, to kopię i to jeszcze zobaczyć na górę na chwilę.
Do którego poziomu musimy kopać? Do dwudziestu.
Jedenasty około chyba.
Dobra.
No, tak podniotę. Kurde, no brakuje nam jedzenia, nie? W tym momencie.
Może będzie z jedzeniem.
Jabłka, niby tak, ale... O, w sumie?
Czy nawet zrobiliśmy się na takim miejscu, gdzie rybek nie ma. Jeszcze chociażby gdzie rybki by były.
A, przez głód.
One dają mega mało, nie?
To ciekawe jest, bo nikt nie ma diamentów.
No.
Ogólnie coś słabo tu wory idzie.
Może też mają jakieś takie respy, wiesz.
O, diament.
No. Ciekawe w sumie, jak to się potoczy.
Ole diamentów!
Serio?
Jaka ruda! To chyba jest jedna z największych rud, jakie możesz trafić.
Ile sztuk?
Osiem.
Osiem diamentów mamy.
Osiem diamentów z jednej rudy. Jako pierwsi w ogóle chyba mamy diamenty.
Hmm.
A nie, nie pokazuje się osiągnięcie za diamenty, to nie wiadomo. I tu znalazłem diaksy i myślę, żeby też tutaj się rozpić kolejny.
Mało dają, ale nie mam nic innego. Zawsze coś, nie?
Masz, dam ci diaksy. Trzymaj diaksy.
Właśnie nie wiem, co z nich zrobić, wiesz? Ty jak myślisz?
Miecze. Co jeszcze?
Masz mieczyk? Tylko.
Potrzebowałem kilofa jeszcze jednego.
Łap. Łap, łap klatę. Dobra, zrobimy sobie tarczę. <clears throat> Lipa z żelazem jest. O. Co jest? Co masz? Halo?
Mam kanion.
O Jezus, ja myślałem, że to...
I dwie rudy diaksów już widzę. Luz, na spokojnie robimy sobie diaksowe klaty.
Aż tak?
Czy nie, może nie tak, ale... Cienka. O, ty masz wodę!
No.
No dawaj, lecisz. No wygryw. Normalnie mam wygrywa.
Daj, złoto jest jeszcze. O, widzę już te diaksy. Przydałoby się też trochę lawy zebrać właśnie w te.
No to tam z tyłu mamę zostawiłeś.
No, pięknie. Czekaj, obkopiemy, nie? Dobra, chodź.
Poczekaj. Trzeba prze... Mam diaksy.
Co ty gadasz? Serio? Jaki, nie wiem. Ty jesteś nienormalny jakiś, Mendy. Jak ty to znajdujesz? Nie wiem.
O, dobra, wygraliśmy.
Co?
<laughs> Nie wiem, jak ja to zrobiłem, nie wiem.
Nie mów, nie. Żartujesz, żartujesz. Żartujesz.
Chodź, chodź, bierz, szybko.
Ja.
I rób se.
Jest. Full diaks. Nice.
Dobra. Tu nad nami jest dziura jakaś.
Jak ktoś tam jest, ktoś tam jest, ktoś tam jest.
Tutaj? W tunelu?
Trąba powietrzna, po, pra- na, po prawej. Widzisz?
Przed nami w sensie?
No, zobacz. Oni żyją?
Uważaj.
A nie, oni nie żyją, dobra, on padli.
Aha. Ty, bo tu jest chyba wyjście jakieś.
A gdzie ty jesteś? Chodź, ty.
Do przodu, do przodu.
Gdzie? No na dole mamy już.
Co na dole?
Gdzie ty poszedłeś?
No do góry tym tunelem, tu jest wyjście na górę, wiesz?
Ale po co ci wychodzić na górę teraz?
No nie, no tak mówię tylko, że jest wyjście na górę, spokojnie.
A, mówię, że nie ma co teraz wychodzić.
No, ja tu chodzę, wiesz, sneaky biki.
Tu jest. Jak tu wyjść na górę jest?
No dziurkę tylko na jedną kratkę.
O kurde.
Trochę taki trap, wiesz.
No.
Ej, pod nami!
Pod nami są?
Artur jakiś.
Jaki?
Co?
A, Artur to jest admin.
Tu...
Uważaj, to jest admin. Nie musisz.
No to...
On po prostu pewnie lata.
A, a tam do góry jest Evron. Widzisz?
No ale oni są na samej górze.
No. Ma ile osób zostało?
Możemy iść na dół, bo jesteśmy strasznie źle.
Rimek, Evron, ja, ty i tyle? Dwa na dwa to będzie?
Kurde, uważaj. A tam jest arena chyba.
Co?
<laughs> Uważaj.
Serio? To możemy już iść na arenę, chyba. Wchodzimy?
Nie wiem, czy tam jest...
Może tak, może tu będzie właśnie ta arena.
Dlatego ja chciałem tu, patrz. O kurde, jest strefa.
To chodź, może wejdziemy tam, czy nie? Czy to zły pomysł?
Nie, no jeszcze chyba nie, chyba.
To poczekamy aż następną. I pamiętaj, używaj tarczy, nie? A masz siekierkę?
No.
Właśnie.
Mam. To weź wlej wodę i jedziemy.
<laughs> Ej, a co się stanie, jak naciśniemy ten przycisk? <laughs>
<laughs> O nie!
Jak myślisz?
Nie, raczej to nie będzie dobre.
Ej, bo teraz przypał będzie, jak się to zmieni. O, walimy go!
Nie no, poczekaj.
Ej, dalej co? Nie! Nie!
Co ty zrobiłeś?
No kliknął ten, burz kliknął i mnie zmieniło! No co?
O nie!
No, naprawdę?
To Cyfer jeszcze żył.
Ja, i co teraz? No, nic? E, problemy mamy.
O nie, też mnie zamienił!
Małe.
<laughs> O nie! O nie, mnie też zamienił. <laughs> Dobra, to wygrali, tak?
Ale cały diaksowy set stary mieliśmy.
No i tak oto przegraliśmy.
Naprawdę cały set.
<laughs> Wszyscy dostali spectate.
O, dobra, dobra, jesteśmy. Ja jestem na arenie. Dobra, ja chyba nie tutaj tepnął. <laughs>
Okej, jesteś, jesteś.
No, jestem.
Jestem na arenie.
A ty? Ej, a ja jestem w środku. O, jestem na arenie.
O, dawaj szybko.
Gdzie ty jesteś?
Jestem obok ciebie.
Okej. Dobra. I co teraz?
No klepiemy ich.
Nie da się tu wylewać nic.
No nie, dobra, klepiemy ich.
Pamiętaj o tarczy.
Jest jabłko?
No, zjadł jabłko na start.
Ja, jest jabłko, jest jabłko.
Nie, nie zjadł. Leży ten!
E, dobra, ma mało, ma mało, ma mało. Ma mało. To jest tak giga hitów. Jest! Dobra. Pięknie, buzkaa.
Woo! Mamy to, panowie i panie! Jeszcze jeden gap mi został. Szybka zagadka dla was, ile diaksów wykopał Mendi podczas tego U H C? Napiszcie w komentarzu. Ty znalazłeś wszystkie diamenty, także <laughs> dzięki tobie wygraliśmy tak naprawdę.
Ty sklepałeś Rimkę.
No tak, tak, ale wiesz, jakby...
O, dobrze, że ten.
Jezus, stary, jakie emocje w ogóle.
No, ej, ja też się trzęsę cały.
Pog, pog. <laughs> Nice, pięknie, pięknie, Mendi. Najlepsze duo chyba.
Wow, dobrze. Oni pewnie się dziwili, że ty cały diaks jesteś.
No, pewnie tak. Oni tu w ogóle wiesz, jakiś enchantem, nic, kurde, nic nie mieliśmy z enchantu.
A ty dużo straciłeś, czy nie straciłeś? A ty dużo, dużo straciłeś życia?
<laughs> Nice. Co?
Dużo życia straciłeś?
Połowę H P miałem teraz, mam. I mam jeszcze cały czas jedno jabłko, nie?
Ty to luz.
Buzkaa, ile ci zostało?
Jak skin Gravelu.
Co?
Gratulacje, Buzkaa.
Połowa H P i jeszcze jeden ten.
Trzymałem kciuki, serio.
Jeszcze jedno jabłko mi zostało.
A jak połowa H P? Że pół serduszka czy połowa?
Nie, połowa H P całego.
Aha.
No to diamentowy set jednak, nie?
Ale buzkaa, ty jesteś super.
No,
Zero obrażeń.
Co tam, diables?
cały, cały diaks. A tak naprawdę wszystko dzięki Mendiemu, bo on znalazł wszystkie diamenty.
Co?
Nie wiem, jakiś fart totalny.
Co?
<laughs> Jak za diaksy.
No, masakra.
I rudy po siedem, po osiem diaksów.
Jezu, a ja tak mówię, ty, oni, oni kampili pod ziemią, to raczej seta nie będą mieli jakiegoś dobrego, bo my zabijaliśmy i zbieraliśmy sety z innych, a to nagle T P na arenę full dia. <laughs> Tak ja myślę, skąd oni to mają? Ja myślałem, że wiesz, my jesteśmy jakimiś resztkami tam, jakiś coś tam diamentowego, a tak to kampa. Ja pierdzielę.
A Buzkaa w ogóle nie przyjmował obrażeń, no nie? Z tym
No.
No.
diamentowym setem.
Szkoda, szkoda.
Ładnie, ładnie.